Witam serdecznie. Ja nazywam się Andrzej Pluta i dziś chciałbym przedstawić bardzo ciekawą koncepcję firmy Geteasy. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o firmę, firma mieści się w Makao, tam jest główna centrala, natomiast biuro administracyjne jest w Lizbonie, w nowej części Lizbony, gdzie osobiście miałem przyjemność przebywać 2 miesiące temu. Partnerami głównymi naszej firmy jest przede wszystkim Tacho Easy, jest to wiodący lider w produkcji tachografów i geolokalizatorów, <clears throat> bardzo poważny gracz na rynku. Firma Telus produkująca oświetlenia LEDowe i Playmo zajmująca się promowaniem muzyki zespołów wokalistów na arenie międzynarodowej. Może warto powiedzieć, że w tej chwili rynek wynajmów, który tutaj Geteasy wbił się swoją koncepcją, wart jest 108 bilionów euro rocznie, stanowi 28% zysków. O co tu chodzi? Przede wszystkim chodzi o to, że firma czerpie zyski z wynajmu właśnie produktów, jakim są przede wszystkim geolokalizatory na dzień dzisiejszy, ale również i oświetlenia LEDowe i w przyszłości wiele, wiele innych jeszcze nowości. Za nasze środki zakupywane są przede wszystkim sprzęty, produkty, które idą do klienta. Klient końcowy, płacąc abonament, przynosi nam zyski. I tak to się właśnie tutaj odbywa. Pierwsza część produktów są to produkty pod nazwą GetTracker, czyli właśnie geolokalizatory. Jeden model GL200 biały z baterią wbudowaną, niezależny do nawigacji osób, zwierząt, pojazdów również oraz przede wszystkim różnego typu bagaży czy też ładunków cennych, które chcemy mieć pod kontrolą, gdzie i kiedy się znajdują. Drugi model G777, czarny, montujemy do aut osobowych, aut ciężarowych w gniazdo OBD, to jest gniazdo diagnostyczne <clears throat> i dzięki temu mamy dokładnie kontrolę, parametry wszystkie i jakie tylko są istotne dla nas, czyli prędkość, temperatura, czas, zużycie paliwa, jeżeli zainstalujemy sondę i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest archiwizowane przez cały okres trwania umowy. Druga część Get Music, Playmo, Geteasy jest to platforma, na której właśnie promujemy zespoły wokalistów, tam gdzie do tej pory w mediach nie można było się przebić. Tutaj możemy na portalach społecznościowych oraz na platformie Playmo promować swoich wokalistów. I oczywiście firma na tym zarabia bardzo duże również pieniądze, bo przecież <clears throat> wypromowany talent przynosi wielkie profity nam oraz firmie. <clears throat> Pierwszy pakiet, jaki posiadamy, to jest tutaj część Get Tracker. Pakiety mamy od 180 do 3200 euro. Odróżniają się one tym, że za każdy pakiet firma w naszym imieniu zakupuje, za wszystkie środki zakupuje geolokalizatory. W wypadku pierwszym jest to tylko jedna sztuka, która wędruje na nasz wskazany adres. Natomiast od drugiej, od Light Plus do Supreme mamy 5, 11, 21 lub 61 sztuk. Tyle sztuk zakupuje firma w naszym imieniu. Po jednej sztuce każdy z nas otrzymuje na wskazany adres, natomiast 4, 10, 20 lub 60 sztuk wędruje do klienta końcowego, czy to będzie w Indiach, w Indonezji, w Arabii Saudyjskiej czy w Maroku. Tam mają podpisanych miliony kontraktów. W tej chwili wędruje właśnie tam. Także tu jest ważne, my nie musimy pozyskiwać klientów, chociaż firma jak najbardziej jest za, możemy tutaj zająć się promocją i pozyskiwaniem, ale nie musimy, klient jest, czeka. Jeden z kontraktów bardzo dużych, jaki jest podpisany, to na 5 milionów, drugi na 20 milionów przez 7 lat. Wszystkie auta, które będą montowane w fabryce w Indiach, mają mieć fabrycznie zamontowany geolokalizator firmy Tahoe Easy, czyli od nas, od Geteasy. I to jest bardzo, bardzo ważne. Proszę Państwa, na każdym pakiecie mamy odpowiednią ilość również punktów i te punkty proszę sobie tutaj podkreślić i zapamiętać. Od 45, 90, 180, 300 i do 800 przy pakiecie tym Supreme. <clears throat> Tyle mamy punktów. Do czego one służą, to za chwilkę. Warto również podkreślić, że każdy z nas, płacąc abonament, będzie miał pobierane z balansu, z środków wewnętrznych 20 euro właśnie na ten poczet. Czyli tu już z kieszeni nic nie wyciągamy, ponieważ zaraz Państwu pokażę, jak tu się fajnie zarabia. Jedźmy dalej. Tak samo przedstawiają się wszystkie pakiety Get Music. One są o tej samej wartości od 180 do 3200 euro. Ta sama ilość punktów od 45 do 800. Zmienia się tylko jakość i produktu, ponieważ tu mamy vouchery, bilety na różnego typu występy artystów. Mamy możliwość pobierania przez cały rok odpowiedniej, nieograniczonej ilości utworów i wiele, wiele innych jeszcze nowości, które nas tutaj czekają. Tu również jest abonament 20 euro za utrzymanie właśnie naszego portalu Playmo. Jedźmy dalej. No, oczywiście są różnego typu nagrody do wygrania na różnych etapach współpracy. Natomiast przede wszystkim firma skupia się na 10, skupiamy się my na 10 korzyściach, które możemy tutaj otrzymać. I pierwsza z nich to jest bonus pasywny. Proszę Państwa, myślę, że najciekawszy, ponieważ każdy z nas, niezależnie czy poleca, czy nie, może tutaj zarabiać pasywnie, czyli <clears throat> od 68 do 600 euro otrzyma w ciągu miesiąca, ale tak naprawdę już będzie po pierwszym tygodniu utrzymywać w 7, 14, 21 i 28 dniu miesiąca, czyli przekładając to właśnie na tygodnie, trzeba by to podzielić przez 4, będziemy mieli 17, czy też przy dużym pakiecie 150 euro na tydzień. Ale proszę Państwa, to nie wszystko, ponieważ firma w tej chwili daje nam potężne możliwości, potężny zastrzyk kolejnych bonusów. Jak Państwo tutaj widzą, w tej chwili trwa promocja, ona jest ograniczona jeszcze przez jakiś czas. Tutaj na czerwono widzicie wartości od 22, 44, 76 do 200 euro. Ten dodatek raz na miesiąc będzie wypłacany do wszystkich, którzy teraz się zadeklarują i przystąpią do współpracy. Co warto podkreślić, będzie on wypłacany nie jednorazowo, ale przez 12 miesięcy, przez cały okres. Podsumowując, pierwsza wartość <clears throat> 68, 136, 224 i 600 jest wypłacana co tydzień, natomiast ta wartość na czerwono raz na miesiąc. Proszę Państwa, w sumie będziemy mieli przy pakiecie Light Plus 90 euro, a przy pakiecie Supreme 800 euro na miesiąc. Proszę Państwa, są to bardzo duże pieniądze, bo w sumie dochodzące już pasywnie do 200% w skali roku. Przy tym dużym pakiecie mniejszy oczywiście ma mniejszy procent, ale na końcu pokażę krótką tabelkę, która podsumuje te wszystkie jakby tutaj założenia. 15% również każdy uczestnik otrzyma, jeżeli z jego rekomendacji zostanie wypromowany tutaj wokalista, osoba, która <clears throat> uzyska tutaj dostęp do Get Music i będzie tutaj wybijała się w karierze międzynarodowej, to z jej właśnie zysków z tantiem i tak dalej otrzymywać będziemy 15%, ale te 15% również otrzymamy, jeżeli polecimy klienta końcowego, flotę samochodową, do której firma czy też zainstalują, sprzedadzą geolokalizatory. I właśnie z tych też abonamentów będziemy otrzymywać wynagrodzenie.
<clears throat> w wysokości 15%. Jedźmy dalej. Jedna z ciekawostek jest również taka, że przy pakiecie Get Music każdy z uczestników, lajkując Facebook, promując właśnie ten portal muzyczny, otrzyma jeden punkt, ponieważ jeden punkt to 1 euro przeliczane otrzymujemy właśnie w tej postaci. Także warto również i wziąć pod uwagę pakiety Get Music. Co prawda nie mamy tutaj produktu, tak jak my odebraliśmy z kolegą w Lizbonie. Trzy geolokalizatory, które funkcjonują, działają i możemy to zademonstrować. To tutaj mamy już troszkę jakby inną grupę docelową. Proszę Państwa, kolejnym ciekawym bonusem jest bonus startup, czyli za bezpośrednio pozyskanego partnera. Otrzymujemy od 9 do 160%, co stanowi, przepraszam, euro, co stanowi po 5% z wartości pakietów, na jakie te osoby zadeklarują przystąpienie. I to są wartości jednorazowe. Jedźmy dalej. Te wszystkie pakiety, wszystkie osoby, które zarekomendujecie, jeżeli oczywiście zechcecie, są umieszczane na lewym lub prawym waszym zespole w tak zwanym planie binarnym. I teraz, jeżeli po prawej stronie macie na przykład 6000 punktów, po lewej 4000, bo tutaj jakaś ilość pakietów różnych, od 45 punktów przy tym najmniejszym pakiecie do 800 punktów przy pakiecie Supreme za 3200 euro zaksięgowała się w ciągu jednego dnia i dzięki temu na lewej i prawej stronie pojawiły się tutaj punkty i z tej słabszej nogi z lewej z 4000 punktów otrzymujemy tą wartość 50%, czyli 2000 punktów, co się przekłada na 2000 euro, ponieważ jeden punkt to 1 euro. Także to jest bardzo, bardzo ciekawe wynagrodzenie już dla nas, dla osób, które temat promują, ale chciałbym podkreślić, że bez promowania też się fajnie zarabia. Rewelacyjnie. Kolejny rezydualny bonus, moim zdaniem jeden z najciekawszych <clears throat> na tym etapie, ponieważ za raz wykonaną pracę otrzymujemy co miesiąc wynagrodzenia. Wynagrodzenia wynikające z płaconych przez naszych partnerów abonamentów. Abonamenty, które są ściągane z naszego balansu, są przeliczane na 5 punktów, 5 punktów, które są ustawione właśnie w naszym tutaj drzewku. Każdy z tych uczestników będzie miał dodane co miesiąc 5 punktów. Oznacza to, że w prawym zespole może być tych punktów, nie wiem, 500, a w lewym zespole według przykładu może być ich 100. Jeżeli mamy 100 kontraktów, przepraszam, 100 kontraktów razy 5 punktów, każdy uczestnik przysparza 5 punktów, to jest 500 i z tego 50% to jest 250 euro, tak? Jeden punkt, 1 euro. I tak miesiąc w miesiąc. Ja również tutaj często powtarzam, że dzisiaj startując do pierwszej setki jest to jakiś okres, powiedzmy 2-3 miesiące, natomiast od pierwszej setki do pierwszego tysiąca na pewno minie krótszy okres, ponieważ tu już większa grupa działa i współpracuje w tym właśnie kierunku. Także <clears throat> naprawdę tutaj możemy powiedzieć, że uczestniczymy w czymś bardzo, bardzo ciekawym, gdzie na różnych poziomach mamy wiele, wiele możliwości zyskiwania. Jedźmy dalej. Tak naprawdę, proszę Państwa, to już jest cała prezentacja, jest ona bardzo prosta, ale myślę, że w tej prostocie jest siła, ponieważ każdy gdzieś może bardzo szybko już ten temat przedstawić kolejnemu uczestnikowi, dzięki temu stać się niezależnym. Ostatnim takim tutaj, ostatnią częścią są kwalifikacje, ponieważ każdy suma historycznie, sumarycznie <clears throat> ma dodawane wszystkie punkty. Jeżeli uzbiera tych punktów 8000, wchodzi na pozycję brąz, przy 16 tysiącach na pozycję silver, przy 32 tysiącach punktów na nodze słabszej pozycja gold i w tym momencie oprócz pinu, czyli takiego znaczka, otrzymujemy pióro Mont Blanc. Następne poziomy to